Odpowiedz sobie na jedno bardzo ważne pytanie. Co chcę w życiu robić? A później zacznij to robić. Chciałbym, abyś przypomniał sobie, jak beztrosko podchodziłeś do życia w trakcie dzieciństwa. Biegałeś, bawiłeś się, wspinałeś na drzewa, skakałeś, nie przejmowałeś się praktycznie niczym. Więc odpowiedz sobie teraz jeszcze na pytanie, dlaczego przestałeś to robić? Co wydarzyło się w twoim życiu, że nagle nastąpiło to odcięcie? Co wsadzili ci do głowy, żebyś stał się tym poważnym człowiekiem, tym tworem, tym czymś, czymś dojrzałym, czymś poważnym? Ile nakładek przyjąłeś na siebie, aby stracić to beztroskie podejście do życia, to podejście eksploracji, ciekawości, doświadczania wszystkiego, co cię otacza. Na przestrzeni życia, szczególnie w okresie dorastania, zaczynamy przyjmować coraz to nowe łatki. Jesteś taki, siaki, owaki, musisz stać się dojrzalszy, musisz zacząć pracować, musisz odpowiednio się ubierać, stwarzać pozory. I w tym wszystkim, przyjmując te kolejne nakładki na siebie, zapominamy tak naprawdę, kim jesteśmy. Przyjmujemy obraz innych ludzi o nas samych. To, co ktoś o nas uważa, to, co uważa, w jaki sposób powinniśmy się zachowywać w świecie, w jaki sposób powinniśmy wyglądać, jakie reguły zostały utarte, my przyjmujemy jako swoje. I w tym wszystkim odbijamy z tej prostej ścieżki gdzieś na boczek i zatracamy się. Kompletnie się zatracamy. Tracimy perspektywę tego, co chcielibyśmy robić, co nas tak naprawdę interesuje. I nie ma tutaj znaczenia, czy interesuje cię hodowla jedwabników, czy jazda na rowerze, czy życie na farmie, cokolwiek. Nagle przyjmujemy te utarte schematy czyjegoś życia. I najczęściej nabieramy tych łatek od rodziców, bo z nimi żyjemy najbliżej w trakcie tego okresu dorastania, społeczeństwa, kolegów, znajomych, koleżanek, przyjaciół, rodzeństwa. Więc nabieramy tych wszystkich wyznaczników tego, w jaki sposób powinniśmy żyć i nie idziemy kompletnie własnym torem. Chciałbym, abyś od tego momentu zaczął patrzeć na życie trochę tak jak na drzewo. Przypomnij sobie, kiedy w dzieciństwie wspinałeś się po tych gałęziach i chciałeś wejść jak najwyżej. Interesowało cię to, co jest przed tobą, co jest jeszcze wyżej, jak się tam dostaniesz. Nie myślałeś kompletnie o tym, że spadniesz. Jak spadniesz, to spadniesz. No. Jakby nie było tutaj mowy nawet o jakimś zmartwieniu. Być może przeszła ci jakaś krótka myśl, natomiast zawsze była ta chęć eksploracji, ta radość z tego, tej zabawy, tego, że możesz wejść jeszcze wyżej, możesz czegoś doświadczyć, czy coś zobaczyć z innej perspektywy. Nagle znajdujesz się dużo, dużo wyżej od poziomu ziemi, tak? Nagle jesteś gdzieś w innym miejscu, gdzie teoretycznie nie miałeś dostępu, a mimo wszystko tam wszedłeś.
Więc zacznij patrzeć na swoje życie ogólnikowo, tak samo jak na to drzewo w dzieciństwie. Interesuje cię coś? Zacznij za tym podążać. Jasne, będą się pojawiały myśli, a co jeśli mi nie wyjdzie, a co jeśli coś się wydarzy? Co z tego? Podążaj za tym. Idź za tym, idź w kierunku tego, co cię interesuje. Podążaj za głosem swojej duszy. W innym wypadku, jaki jest sens tego wszystkiego? Po to, żebyś wstał rano, zaczął przeklinać na swoją robotę, której niekoniecznie lubisz, wrócił, obejrzał coś w telewizji, przeczytał książkę, zjadł kolację, poszedł spać i znowu wstał rano, tą samą historyjkę? Gdzie to logika? To życie na ziemi to naprawdę krótka wycieczka. Szybki sen, można powiedzieć nawet, że drzemka. Więc warto jest wykorzystać to w jak najlepszym stopniu.